Cześć, z tej strony Mateusz Słup Mat. W dzisiejszym filmie zajmiemy się rozbiórką takiej oto palety. Ma ona wymiary palety euro, 1,20 m na metr, ale jak widzicie, to nie jest paleta euro, tylko jakaś taka dziwna, ktoś sobie ją samemu robił. Mi jest ona niepotrzebna, więc rozbiję ją na deski. Deski mi się przydadzą. A do czego? To już zobaczycie niedługo na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście to co zawsze. Czyli łapka z wyciągarką do gwoździ i młotek. No to bierzemy się za rozbijanie palety. Pierwsze co robię, to robię to, co robiłem w poprzednim filmie o rozbieraniu palety, czyli wybijam te deski, które nie przylegają do klocków. I tak dalej. Paleta wygląda tak, czyli bierzemy łapkę i młotek i zabieramy tą deskę stąd. To samo robimy dalej. To samo robimy po prawej i lewej stronie, żeby odbić te deski od całości. Kiedy odbijałem te deski, zaczęły się wszystkie łamać. Tak jak właśnie widać tutaj. Dlatego postanowiłem ucinać tylko deski, gdzie będzie cała. Tak to zaoszczędzę sobie czasu i będę miał jeszcze krótkie deseczki.
I tak dalej. I tak oto mam właśnie takie piękne deseczki. A to resztę po prostu trzeba odbić i będzie do spalenia. Wszystkie pozostałe gwoździe wyciągam łapką. I tak oto nam klocek się oddziela od palety. Pozostały mi jeszcze tylko do odbicia klocki z dolnych desek. I tak w każdym przypadku wyciągam sobie klocki z każdej takiej oto deski. Raz, dwa, trzy i wyciągam każdy klocek i mam czyste deski z gwoździami. I w taki oto sposób rozebraliśmy właśnie taką paletę o wymiarach palety euro 1,20 m na metr. Zostały mi klocki, deski. Prawdopodobnie przydadzą mi się do budowania małych połówek europalet. I to było na tyle w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie. Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Pozdrawiam, Mateusz Słup Mat. Cześć.